Małgosiu, witam Cię bardzo serdecznie w moim studio i witam też wszystkich tych, którzy nas dzisiaj oglądają.
Witaj, Aniu, witajcie kochani, witam Was.
Małgosiu, jesteś osobą niesamowitą i bardzo cieszę się, że możemy dzisiaj porozmawiać. Jesteś dźwiękoterapeutą tutaj w Chicago i też masz swoje doświadczenie w muzyce, wykształcenie muzyczne. Czy mogłabyś powiedzieć trochę więcej na temat siebie i Twojej ścieżki, Twojej drogi z dźwiękiem?
Oczywiście, bardzo chętnie. Tak jak wspomniałaś, jestem muzykiem z zawodu, z wykształcenia i no, tam po prostu wykonywałam, tak jak każdy muzyk, swój zawód, a przyjeżdżając tutaj do Stanów Zjednoczonych, gdzieś tam pojawiał się we mnie taki odzew, żeby się zająć muzykoterapią. I faktycznie tak się stało 10 lat temu, kiedy to znalazłam Akademię Tune and Heal w San Diego i tam pojechałam, żeby nabyć właśnie tych wiadomości i praktyki, jak można pomóc uzdrawiać dźwiękiem. I tam dowiedziałam się niesamowitej właśnie wiadomości o częstotliwościach, o tym, jak dźwięk działa, co to jest wibracja i tak dalej. I po zdaniu wszystkich egzaminów, napisaniu kilka przypadków, a przyjechałam tutaj znaczy byłam w Illinois, wróciłam stamtąd i otworzyłam swoją praktykę 10 lat temu, więc już mam jakiś tam swój dorobek. Jestem dźwiękoterapeutą również i mam swoje studio, pracuję z różnymi instrumentami, choć zaczynałam na początku od kamertonów, ponieważ są to instrumenty muzyczne, bo każdy instrument, który wydaje pewną swoją częstotliwość i która się fajnie łączy z częstotliwościami naturalnymi w jakiejś relacji interwałowej, jest to instrument muzyczny. Choćby nawet wyglądał jak widełki, tak jak w przypadku właśnie <laughs> kamertonów.
Marta.
Tak, więc zaczęłam pracę od kamertonów. Bardzo jestem z tego dumna, zadowolona i szczęśliwa, bo spełniło się jakby chyba moja misja tutaj, moje marzenie, bo czuję się w tym niesamowicie dobrze, z łatwością mi to wszystko przychodzi, z łatwością mi przychodzi przede wszystkim zrozumienie, z łatwością mi przychodzą źródła, w których mogę dalej poszukiwać i dalej tworzyć i dalej pomagać. Więc myślę, że to jest taka moja droga akurat w tym obecnym istnieniu moim. I bardzo wielu, przede wszystkim trzeba by powiedzieć, że pomogłam sobie, ćwicząc na sobie, będąc jeszcze właśnie w tej akademii, ćwicząc na sobie pomogłam sobie bardzo. Przede wszystkim nastawy świetnie działają te kamertony.
Pozbyłam się bólu. Miałam też cystę na piersi, która też po prostu zmniejszyła się do bardzo minimalnych rozmiarów, bo mam to też potwierdzone medycznie. Więc ja z tą radością właśnie tego odkrycia u siebie na swoim ciele, bo czytając nie odbiera się tego tak i dopiero trzeba samemu doświadczyć, wtedy człowiek wie, że to naprawdę działa. I dlatego praca z kamertonami przynosiła mi tak naprawdę największą satysfakcję, największą korzyść, zrozumienie i pewność, że to, co robię, robię dobrze i robię to dla dobra wszystkich. Więc no, kamertony bardzo dobrze się sprawdzają w tej terapii, dlatego że są łatwe w użyciu i mają mnóstwo różnych częstotliwości. Cały czas są te częstotliwości odkrywane i tworzone nowe kamertony. Więc to była pierwsza moja jakby część pracy, natomiast po namowie mam rodziców, dzieci, klientów, zaczęłam również oferować takie grupowe sesje, w których używałam i używam do tej pory mis tybetańskich, mis kryształowych, gongów, harfy kryształowej, fletów, bo mam całą kolekcję fletów indiańskich, peruwiańskich, dzwonków koshi, tingsha, rain sticks, drumsticks, ten drum, ocean drum raczej chciałam powiedzieć.
Piękne.
Tak, to jest ten przesiewający taki fajny oddźwięk tych kulek w środku, który emituje falę oceanu albo deszcz, zależy kto jaką ma interpretację.
Tak.
No i trzecim moim dzieckiem, które dodane było 3 lata temu, jest Sonora, tuba dźwiękowa, którą sprowadziłam.
Która jest za tobą i możemy zobaczyć.
Tak, można zobaczyć i ja mogę nawet pociągnąć. Nie wiem, czy będzie dobrze słychać.
Wiesz co, nie słyszymy.
Nie słyszy, nie słychać.
Nie słyszymy.
Okej, bo jest za daleko troszkę, ale zapraszam do mojego studia, proszę Państwa.
W jaki sposób.
Można usłyszeć ten głos, można sobie wpisać na YouTube, też jest tak.
Słuchaj, kochana, ty jesteś, tak jak rozmawiałyśmy wcześniej, jak się widziałyśmy, jedyną osobą tutaj na naszym kontynencie, która ma w swoim studio taki instrument, właśnie o którym teraz mówimy, o tej sonorze. I co jest najpiękniejsze, to jest właśnie to, co ty mi powiedziałaś, że osoba, która przychodzi doświadczyć tego instrumentu, ona czuje się tak, jakby była w środku w instrumencie, tak jakby była w środku w tym basie czy gitarze. Czy możesz powiedzieć nam trochę więcej na temat siły instrumentu samego, ale właśnie tych częstotliwości i tego, co osoba może doświadczyć i co może się uzdrowić?
Tak, absolutnie. Jest to bardzo ciekawy instrument, bardzo unikalny. Ja dowiedziałam się o nim niedawno, 3 lata temu i ten instrument jest o tyle wyjątkowy, że można w nim leżeć wewnątrz. Czyli nie w każdym instrumencie się leży. No fortepian też jest duży, można na wierzchu, prawda, się położyć, na klapie, ale tutaj chodzi o to, żeby właśnie w tym wale być, bo jest to tuba tak zwana, ona jest zrobiona ze świerku.
Siedzieć.
Świerk bardzo dobrze przewodzi dźwięk i będąc wewnątrz, otwarta jest z obydwu stron, więc tutaj klaustrofobia nie powinna być problemem, ale jednak czasami jest, ale my mamy na to sposób. Jest to instrument, który posiada struny na górze i posiada struny na dole po obu stronach, po bokach. Te wszystkie struny są nastrojone do 64 Hz. To jest w muzycznej skali C basowe. Może to na razie nic nie mówić, ale jeżeli osoba kładzie się do środka, jest taka ławeczka, która jest fajnie się wsuwa, jest ta osoba oczywiście otulona kocykiem, leży sobie na poduszeczce, jest tam przyjemnie ciepło, nie jest ciemno przede wszystkim. No i zaczyna słuchać instrumentów, zaczyna słuchać tych strun wybrzmiewających, które dobiegają i z góry, i z dołu, i z jednej, i z drugiej strony. I leżąc w tym wewnątrz, w środku tego instrumentu, zaczyna się czuć, jak moje ciało wibruje, ponieważ jest to bezpośrednie działanie fali dźwięku na ciało, więc tam wibracja się odbywa niemal natychmiast. Jest to odczuwalne, no nie w postaci żadnych wstrząsów, absolutnie, jest to bardzo subtelne, ale to tak jakby nasza każda komórka została wywibrowana dzięki tym dźwiękom, dzięki tej wibracji. Grając na ciągłości tej całej tuby w różnych miejscach, tworzy się tak zwana harmonia alikwoty. Tworzą się alikwoty, czyli różne dźwięki, tak zwane też interwały. I one są słyszalne przez osoby wewnątrz, oczywiście różne, przeróżne te dźwięki na różnych wysokościach. I ta osoba wchodzi w taki głęboki relaks po jakichś 20 minutach, 25 minutach i przestaje pamiętać, że ona w ogóle ma ciało. Ponieważ jest skupienie bardziej na świadomości i podświadomości, ponieważ tak prowadzi ten dźwięk, że kieruje w te strony właśnie, w te sfery świadomościowe. I będąc wewnątrz, zupełnie tracimy jakby orientację i w ogóle uwagę, że mamy ciało, że posiadamy to ciało i to w ogóle nie jest ważne w tym momencie. Najważniejsza jest ta synchronizacja z tą harmonią sonory. I jest to też bardzo głębokie spotkanie samego ze sobą, samemu ze sobą, ze swoim istnieniem przede wszystkim. Czyli można by to porównać do bardzo głębokich tych leveli, stadiów medytacji, do bardzo głębokiej medytacji, a nawet nie zaryzykowałabym takie stwierdzenie, że takiej lekko samohipnozy, ponieważ traci się poczucie czasu wewnątrz, traci się ten świat zewnętrzny, świat materialny i się jest ze swoim istnieniem sam na sam. To jest niesamowite uczucie. To wejście głębokie powoduje po takiej sesji, że osoba jest tak bardzo zrelaksowana, tak będąca w tych wibracjach jeszcze przez dobrych kilka dni, że po prostu lepiej śpi. To jest bardzo zaawansowana muzykoterapia, powiedziałabym, w stosunku do innych instrumentów.
Mhm.
Bardzo dobrze śpi, jest uwolnienie też od stresu, bo jeżeli jest balans w ciele na każdym poziomie i jeżeli jest równowaga, to jest też uspokojenie, jest zgoda, jest porządek w każdej komórce, jest wzniesienie wibracji w każdej, na poziomie ciała fizycznego, mentalnego i energetycznego. Wszystko jest zsynchronizowane, dostrojone, więc dlatego ta osoba może sobie pozwolić na taki komfort nawet przez kilka dni. Jeśli potrafi to jeszcze utrzymać, to jeszcze lepiej.
Mhm.
Także rezultaty są bardzo naprawdę i też wspiera też nasz mechanizm ruchu kostno-mięśniowy. Jeżeli są jakieś tiki, czasami niespokojne, zespół niespokojnych nóg, chyba tak to się nazywa, tak, lub jakieś inne, rwa kulszowa, cokolwiek, problem z kręgosłupem, to ta terapia odbywa się jakby uzdrawianie jest na każdym poziomie w tej samej momencie, na każdym poziomie.
Tak. Wiesz co, właśnie powiedziałaś o tym, że przez te częstotliwości i czy są to kamertony, czy właśnie senora, czy misy, to my wchodzimy w ten taki odmienny stan. Ten odmienny stan dla mnie jest takim początkiem samouzdrowienia, bo nasze ciało, ono samo może siebie uzdrawiać, ale my bardzo często przez nasz umysł, który cały czas gdzieś jest taki zabiegany, my nie potrafimy znaleźć sobie tej przestrzeni.
Tak.
A ty właśnie przez te instrumenty, którymi się zajmujesz, kreujesz przestrzeń dla tego ciała, że ono może sobie tak całkowicie swobodnie odpłynąć, a wtedy, kiedy ciało odpływa i umysł odpływa, to właśnie zachodzi ten balans, o którym ty mówisz, taki balans i to jest właśnie ten moment, kiedy ciało mówi tak, wow, to ja mam teraz przestrzeń do tego, żeby znaleźć siebie na nowo, prawda?
Tak jest, dokładnie tak. Ja bym powiedziała, że w ogóle te częstotliwości, dźwięki Są takim GPS-em. One naprowadzają właśnie do nas, do środka, jakby do zwrócenia uwagi w tym momencie tu i teraz na siebie, na swoje istnienie. I to jest właśnie troszeczkę, no pomaga, dźwięk trochę pomaga w tym, żeby dojść do takiego poczucia, do takiego stanu wyciszenia.
Dokładnie. Gosiu, wiesz co, jeszcze tak dodam, że jest bardzo wiele badań zrobionych na temat, w jaki sposób wibracja wpływa i częstotliwość wibracji wpływa na nasze komórki i na stan zdrowia naszych komórek. Czy możesz powiedzieć nam, bo to nie jest tylko tak, że dla przyjemności idę sobie zrobić taką sesję, ale to rzeczywiście potwierdzone badaniami głębokimi pokazuje, że my możemy uzdrowić siebie. Czy możesz powiedzieć mi więcej na temat właśnie tego, w jaki sposób to uzdrowienie zachodzi?
Oczywiście, jak najbardziej. Dziękuję, że w ogóle wspomniałaś o tych badaniach. Są badania bardzo mocne, które uwolnione zostały, ich rezultaty, ich wyniki zostały i raporty ujawnione, uwolnione już w internecie, można je odnaleźć.
Mhm.
Najbardziej takim przemawiającym badaniem było badanie dr Barbary Hero tutaj w Stanach na Uniwersytecie Lambdoma, która przepuściła falę wibracyjną przez zdrowy organ ludzki i zmierzyła tą falę. I dzięki temu, ponieważ ona zrobiła to na organach ludzkich, czyli wątroba, woreczek, śledziona, trzustka, jelita, mięśnie, tkanka, kości i tak dalej, mamy już na ten temat dowody, że w jakich częstotliwościach wyjściowych, takich bazowych, bo ja nie chcę powiedzieć, że każda wątroba wibruje w tej samej częstotliwości, nie, bo każdy z nas jest troszkę inny, każdy z nas ma różniące się między sobą wibracje, ale są to jakby takie fundamentalne częstotliwości, które rozpoznaje każda wątroba, nawet wątroba zwierząt, ponieważ ta muzykoterapia też dotyczy i zwierząt, i roślin, wszystkich żywych organizmów, nie tylko człowieka, i używamy te same częstotliwości.
Mhm.
Także to jest wspaniały, że taki szeroki zakres to ma. Drugie badanie to jest badanie Fabiana Mamana, który jest fantastycznym muzykiem i scientystą, naukowcem, który bada 40 lat, ponad 40 lat, jak komórka się zachowuje pod wpływem różnych częstotliwości dźwięku. I on zastosował u siebie właśnie w swojej Tamado Akademii, zastosował taką terapię przeciwrakową, przeciw patologii, zmieniając częstotliwości od najniższej do najwyższej i obserwując komórkę rakową w tym samym czasie pod mikroskopem, jak ta komórka się zachowuje. I się okazało, że przy chyba piątym, szóstym dźwięku komórka zaczęła zmieniać swój kształt, jakby zaczęła się na zdjęciu widoczne, jakby zaczęła się poszerzać, w sensie jej ta granica zaczęła się rozciągać i w rezultacie ta komórka ulega samodestrukcji, ponieważ ona pobiera te częstotliwości, ona nie ma własnej inteligencji, w przeciwieństwie do zdrowych komórek, które są bardzo inteligentne i one doskonale wiedzą, jak sobie czerpać benefity z każdej częstotliwości, więc ta komórka patologiczna, ona nie jest w stanie rozpoznać i ona po prostu pobiera te częstotliwości, a ile można pobierać? To tak jakbyśmy balon dmuchali, prawda? Balon dmuchamy i w końcu balon nie mieści się w swojej strukturze i pęka. To samo dzieje się z komórką rakową, czy z komórką w ogóle jakąkolwiek patologiczną. Więc jest to badanie, fantastyczne badanie, uważam, że no, to jest mistrzostwo świata. Oprócz tego Fabian Maman pracuje też, pokazuje komórki, jak się naprężają, jaką mają aurę, bo komórki też świecą, też mają swoją aurę, mają różne kształty, jak one nabierają tej sprężystości, jak podnoszą swoją wibrację. A dzięki temu właśnie są w stanie lepiej pracować i funkcjonować, czyli mamy tyle bilionów komórek w ciele, jeśli każda będzie tak fajnie nastrojona i wróci do swojej, tak zregenerowanej, wróci do swojej wibracji, to nasze ciało będzie miało i wyższy system odpornościowy, i będzie zdrowsze, będą wszystkie organy funkcjonować, bo są na to dowody, prawda? Trzecim dowodem jest również Masaru Emoto, który pokazał, jak woda ma świadomość, jak woda się zachowuje, jak strukturalizuje swoje cząsteczki pod wpływem różnych częstotliwości negatywnych i pozytywnych. A ponieważ nasze ciało posiada ponad 70% płynów, prawda? Więc one też przewodzą te dźwięki, one pomagają tym dźwiękom, tej energii przedostać się do komórki. Więc nasze ciało jest tak mądre, uważam, jest to tak inteligentny organizm, to nie jest maszyna do naprawiania. Wtedy, kiedy trzeba, kiedy jest złamanie, kiedy jest reanimacja, to jak najbardziej potrzebuje. Ale pewne drobniejsze jakieś no, dysfunkcje ciała no naprawdę mogą być bardziej no, zastosowane tutaj te naturalne terapie, a dźwiękoterapia fantastycznie sobie z tym radzi.
Wspaniale. Kochana, powiedz mi, jak ktoś chciałby i ma zainteresowanie, żeby spotkać się z tobą, ty oferujesz zajęcia prywatne, sesje prywatne, jak również zajęcia grupowe. Czy możesz powiedzieć troszkę więcej nam na ten temat?
Tak. Tak, tak. Więc tak, sesja indywidualna wygląda w taki sposób, że można sobie wybrać albo kamertony, albo sonorę. Ja też czasami doradzam po rozmowie i takiej no, konsultacji osoby, która przyszła z jakimś problemem, więc ja zawsze doradzam, która sesja byłaby bardziej efektywna. Więc indywidualna terapia kamertonami bądź indywidualna terapia z sonorze. Natomiast obydwie sobie świetnie radzą, tyle że sonora jest bardziej zaawansowana, tak jak wcześniej powiedziałam. Natomiast grupowe sesje to są dla osób, które przyjdą, ewentualnie jest to grupa stała, którą mam w poniedziałki i czwartki, natomiast jest też możliwość zmontowania swojej grupy własnej, czy to z przyjaciółmi, czy z przyjaciółmi nawet z pracy, wyjście na lunch, tak? Czasami wpadnę tutaj na 45 minut, zrelaksuję się, tak, właśnie w trakcie lunchu z kolegami, tak, czy z koleżankami.
Się.
I również też jest taka opcja, żeby spędzić ten czas z rodziną, też przyjść i taka sesja grupowa u mnie odbywa się w taki sposób, że można sobie wybrać, czy chcę być w hamaku, czy leżeć na ziemi. W hamaku odbiór takiej sesji, ponieważ ja używam mis tybetańskich, mis kryształowych, a więc wibracja tymi misami, a staram się też grać bardziej geometrycznie. To znaczy dobieram tak interwały, żeby ten dźwięk tworzył taką geometrię, tworzył przestrzenie, które są dla ciała bardzo rozpoznawalne i bardzo pomocne. W związku z tym w hamaku się jakby ten odbiór jest lepszy, bardziej taki namacalny. Natomiast na ziemi troszeczkę musimy się jakby dzielić tą wibracją z ziemią, prawda?
Bardziej ugruntowuje nas.
Tak. Więc w hamaku też jest odbiór taki, że no, leży się jak w kokonie albo w łonie mamy, bycie jeszcze raz, czyli wchodzimy do hamaka, tak jak w sonorze też podobnie można to porównać. Czyścimy się, odbywamy tam swoje jakieś uzdrowienie, bo to odbywa się nie tylko za pomocą dźwięku, ale przede wszystkim za pomocą naszej świadomości, naszej wiedzy i naszej chęci uzdrawiania się. Więc 50 pracy jest od strony dźwięku i wibracji, a 50 pracy jest nasza praca. Więc razem w połączeniu daje to 100% sukces. I uważam, że taka osoba, jeśli jest podejście, ma otwarcie serca, ma otwarcie umysłu i świadomość tego, co się dzieje i jest jakby potrafi się skupić i sama troszkę też przy pomocy dźwięku popracować nad własnym uzdrowieniem, skierować tą energię w te miejsca, bądź miejsca mentalne, bądź też miejsca w energii gdzieś, więc może sobie świetnie poradzić właśnie w takim hamaku i po wyjściu z hamaka czuje się jak nowonarodzony, czyli jakby nowa energia, nowa świadomość narodziła się i może jest w stanie już dalej funkcjonować. Także takie mają odczucia niektóre osoby, dzielą się ze mną właśnie swoimi spostrzeżeniami. Natomiast jeśli chodzi o misy, jest to troszeczkę inny rodzaj terapii, bo nie jest bezpośrednio na ciele, tylko wynika to z wibracji, która wychodzi z mis. Akurat w moim przypadku grania jest to tak, że ten interwał jest takim obiektem geometrycznym, ponieważ trzy kąty trójkąta równobocznego tworzą już pewien dźwięk w połączeniu z obwodem koła 360 stopni. Mówię o tych stopniach i obwodzie i połączeniu tych kątów trójkąta, zamieniamy je na herce, czyli powiedzmy 180 stopni zamienimy na 180 herców, 360 stopni zamienimy na 360 herców, 540 stopni od pięcioramiennego bryły, pięcioramiennej, zamienimy na herce, tworzy nam już akord. Tworzy się specyficzny układ dźwięków. I w taki sposób mamy i trójkąt, i koło, i pięciokąt lub kwadrat. I kwadrat właściwie i koło mają ten sam obwód, ten sam promień. Więc zamieniając to, jest to czysta geometria. Muzyka jest udźwiękowioną geometrią, udźwiękowioną matematyką. To po prostu wszystko, tak jak jest wszechświat ma fraktalną budowę, dźwięk robi dokładnie to.
Pięknie. Samo.
Układa te fraktale i tak to się wkomponowuje.
Ja tu mam gęsią skórkę, jak mówisz. Jesteś niesamowicie, masz niesamowitą wiedzę z zakresu muzyki. Kochana, ty nie tylko oferujesz to terapię dla osób, ale też jesteś jedną z niewielu osób, która uczy dźwiękoterapii i można u ciebie też wziąć sobie zajęcia i nauczyć się o dźwiękach, nauczyć się o kamertonach. Więc czy mogłabyś powiedzieć jeszcze, gdzie jest zlokalizowane Twoje studio, jak ci, którzy słuchają Ciebie, mogą Ciebie znaleźć?
Bardzo chętnie, tak. Tak, oczywiście oferuję warsztaty, żeby się oswoić z częstotliwościami, jak je używać, które używać, nawet w takich warunkach domowych, bo niekoniecznie musi być to profesjonalne. Więc można ze mną się skontaktować w Roselle, Na północy, tak jak Aniu wcześniej powiedziałaś, w moim studio Cellular Music Therapy. Można do mnie napisać maila, można też SMS-em najlepiej telefonicznie lub zadzwonić, zostawić wiadomość. Ja chętnie wytłumaczę, na czym to polega i jakie są do tego potrzebne materiały, żeby już tym można było pracować i instrumenty oczywiście. Także,
Wspaniale. Wspaniale.
Tak.
Słuchaj, ja jeszcze tak z mojego własnego doświadczenia i potrzeb, jakie czuję, że my mamy, że Gosia, ciebie to trzeba tak sklonować, <laughs> żebyś też była obecna u nas na południu i być może w jakiś sposób spowodujemy, że pojawisz się u nas na południu częściej. Myślę, że to zostawimy do naszych własnych rozmów, ale chciałabym Ci bardzo, bardzo serdecznie podziękować za tą rozmowę i zapraszam wszystkich zainteresowanych do współpracy właśnie z Gosią, która ma nie tylko niesamowitą wiedzę, ale jest osobą, która całkowicie z otwartego serca robi to, co robi. Bo to jest takie życie osoby, która po prostu tak głęboko w tym siedzi, prawda?
Tak jest, tak. Tak, Aniu, masz rację, bo to jest bardzo ważne, żeby robić to, co się kocha, to, co się lubi, bo wtedy żyjesz w wolności.
Dokładnie.
Żyjesz, jesteś wolną istotą, także bardzo chętnie będę współpracować, na pewno wygospodarujemy czas.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie i zapraszam wszystkich oglądających nas do kontaktu z Gosią. Dziękuję Ci bardzo serdecznie jeszcze raz, kochana.
Dziękuję, Aniu, dziękuję ślicznie za rozmowę i do usłyszenia.